No witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Przygody Strażnika z Lasu. Nagram kawałek drogi, jedziemy po stary piec, ponieważ po ostatnich przygodach Heniek musiał leczyć rany. Siedział w łóżku i czytał książki i niestety wieczorem pojawiła mi się tu ikona zimna. W domu było 5 chyba stopni, także już jest niewesoło. Cała moja droga będzie wyglądała w ten sposób. Niestety, niestety, kawał drogi jest do przejechania. Widzicie sami, że no, nagrywanie tego to jest masakra. Te opóźnienie mam, tak. Spójrzcie, ile tego jest. No przecież to jest jakaś przesada, nie? I tak sobie będę jechał. Gdzie będę jechał? No kawałek drogi jest. Tutaj muszę dojechać i zjechać. To jest taka nawet nie droga polna, tylko taka jakaś wertepy. Mam nadzieję, że karetka da radę. Bo tak jak mówię, kładem tutaj 6 stopni jest w samochodzie, więc włączmy sobie ogrzewanie. Akumulator się ładuje w trakcie jazdy, więc... I jeszcze się dowiedziałem jednej ciekawej rzeczy, mianowicie jak na przykład jeździmy samochodem, powiedzmy podjeżdżasz kawałek, wyłączasz silnik, wysiadasz, potem wracasz, zapalasz, podjeżdżasz kawałek i znowu, to wtedy akumulator dostaje najbardziej po tyłku, ponieważ no, rozruch silnika, tak, zużywa tego. A jak tak na przykład sobie teraz jadę na spokojnie, no to on się ładuje cały czas, nie? Więc dobra, ja teraz tu zrobię cięcie, bo nie chcę wam pokazywać całej tej drogi. Włączę nagrywanie, jak już dojadę do tej przecinki takiej, nie wiem jak to nazwać, wyrębu. I zobaczymy co dalej, tak? Więc widzimy się, jak dojadę do pierwszego punktu na mojej trasie. No dobra, dojechałem. Wjeżdżamy w tą przecinkę, jedziemy wzdłuż sieci energetycznej. Mogę te drzewa... Nie jestem... Kurde. No nie, to nie będzie chyba wyprawa życia, ale dobra, jedziemy, tak? No co? Z tego co wiem, karetka jest dobra do offroadu, bo innymi samochodami no moglibyśmy tutaj utknąć. Jedziemy. Jak daleko? Nie powiem wam, ale myślę, że kawał drogi. Gdyby tu przyjechać na przykład, nie wiem, na początku gry, to pewnie by tych drzew nie było aż tyle. Mam nadzieję, że tego tałatajstwa... O, tu jest ładny kawałek, pojedźmy. Tego tałatajstwa tam nie będzie za dużo, bo walka przy lesie, no to jest wiadomo. Nie chciałbym też walić w te drzewa jakoś mocno. Tam.
Są lepiej położone te chatki, no ale ta jest najbliżej, więc... Nie no, karetka daje radę na offroadzie, naprawdę, bo jakbym tu jakąś taksówką przyjechał czy czymś, to już bym... Najgorsze jest to, że ja nie wiem, znaczy sprawdzę zaraz na mapie, nie? Także to... Dobrze. Te drzewa też mnie stresują, bo nie wiem, które jest. Czekajcie, może jakoś oddalę, to może... Rzućmy okiem na mapę. To jest... No dobra, dojechałem według mapy na stronie. Gdzieś tutaj, tak pi razy drzwi powinna być ta chatka. Zobaczmy, czy uda się ją znaleźć. Mam shotguna w razie czego, nie zawaham się go użyć. 5 stopni, czyli tak naprawdę jest 0. Nie przygotowałem Heńka na taką temperaturę. No, będzie ciekawe, jak mi tutaj ten noc zastanie, nie? No ale cóż, no nie mogę sobie tutaj biegać, bo ewentualna zadyszka i zmęczenie byłoby źle. Rany się pogoiły, także jest git. Znaczy rany, zranienia, no tam zadrapania, to nie było nic poważnego. Aha, tak jakby coś się przydzierało. Ja bym sobie strzelił zaraz, ale jak gdzieś tu jakaś banda jest, horda. Dobra, podbiegnijmy. Najlepiej po lesie chodzić w ten sposób, nie? Wtedy ono mija drzewa. Możemy sobie przyspieszyć czas. Sprawdźmy to. No właśnie. Troszkę to jest wygodniejsze. Niemniej jednak jak wpadniemy na jakąś grupę. No zobaczmy tu. Nie wiem, czy dobrze podjechałem. To może być naprawdę <laughs> wyprawa życia tej postaci.
Jeżeli będzie ta chatka, to o, jest coś tutaj, jest coś tu jest, tutaj jest. No właśnie. Dobra, podejdźmy. Ja powiem wam szczerze, że z chęcią bym spędził noc w tej chacie. Tak? Dla klimatu, nie? Większość drogi tutaj dojazdowej wytnę, bo to nudne jest, tak? No bo jadę, nic nie gadam. Ojej, oj, tu jest coś ciemno. Nie będę przyspieszał, nie mogę ryzykować. No i dobra, zobaczmy, czy to to. Chyba to, tak, to to. Dobra, przejdźmy już na normalne chodzenie. Proszę mi to wyłączyć, dziękuję. Jesteśmy przy samotnej chatce. Ten palik to nie wiem, do czego służy. Nie mogę. Clear, clear. Ja bym sobie nawet krzyknął, a co? Hej, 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 zombiaki, wychodzić. Jest taka chatka podobna pod Westwood, ale ona jest tam tak pięknie położona nad takim jeziorkiem. Westwood, dobrze powiedziałem? West Point. <laughs> Westwood. Dobra, wchodzimy. Halo? Teraz będą jaja, jak się okaże, że ja nie zabrałem z sobą łomu. No. Dobra, mam młotek, rozmontuję te drzwi, chociaż nie chciałbym tego robić. Spróbujmy. Nie zatrzaśnij, proszę cię. Nie zatrzaśnij. No, dasz radę, tam jeszcze jedno jest, widzę. Dawaj, dawaj, dawaj. No nie rób mi tego. No serio? No i zatrzasnął idiota. No, no. O Boże, kochany Heniek. A i najfajniejsze jest to, że będzie szedł pod... No nie, serio, a ja nie mam łoma. Nie mam łoma. Mam dwa na karetce, nie? Nie chciałem się przeciążać. Dobra, no co, no wybijemy tą szybę. No ja i tak tutaj nie mam zamiaru wracać. Ech. No nie. Dobra, weź siekierę. Wybij szybę. No po prostu żenuła. Dobra, no i jesteśmy w chatce. Tu jest ten piec cholerny. Tu jest trofeum, też zabierzemy. Kibelek. Nawet zapasy jakieś są. Koszula elegancka. I tu będzie, no właśnie, też bym chciał zabrać ten sprzęt. Zestaw namiotowy. Możemy sobie namiot rozbić. No ale teraz będzie dopiero jazda, bo tak, muszę się pozbyć strzelby.
Strzelba do plecaka. Miska do plecaka. Nie, ja tu nie zostanę. Znaczy zabiorę, co będę mógł. Ten sprzęt wędkarski na pewno to wszystko to zabiorę, bo to ja tu już raczej nie wrócę, chociaż nie powiem, grać tutaj to by była przygoda życia. Co my tu jeszcze mamy? Śledź do namiotu 3, 1. Nie, to linę też sobie daruję. Te zapasy też mi nie są raczej potrzebne. Co my tu jeszcze mamy? Weź latarkę do łapki. Łóżko, jakbyśmy się chcieli przespać. No i co masz w szafkach ciekawego? Torbę foliową, torba sportowa pusta. Wybielacz. Dobra. Te trofeum też bym zabrał. No. Klawisz R przełączamy. Panele dębowe nie. Trofeum z jelenia bierzemy. Ok, już jest przeciążony, ale spokojnie. Klucz nastawny również odłożymy. Nie odłożymy. Śrubokręt też nie odłożymy. No dobra. Okej, no to co? Nie pozostaje nam nic innego, jak podnieść tego pieca i wracać do karetki, nie? 40. Brak miejsca w ekwipunku. No tego się właśnie obawiałem. Chociaż nie, dobra. Chyba będzie podnosił. Nie mam opcji, żeby rozwalić, nie? Nie ma. A, mój Boże. Dobra, wziął. I teraz możemy zrobić myk. Wyposaż jako główny. I tu z 50 nam spadło do 20. On teraz niesie go przed sobą. Możesz mieć siekierę? Nie możesz mieć siekiery, dobra. Wyposaż jako główny. Dobra, idziemy do karetki, która jest... No gdzieś tam, dobra. Idź, idź chłopie, idź. Nie będę próbował biegać. Zdrowie spada, ale spokojnie. O kurde. Dobra, dawaj, dawaj. Nawet pobiegniemy kawałek. Dawaj. Dawaj, dawaj, idziesz, idziesz. Mam nadzieję, że go nie zabiję, nie? No taką mam tylko nadzieję. Robi się ciemno, robi się niewesoło. Uff, to nie jest dobre. Dobra, damy sobie na podwójną szybkość, żeby ten film nie trwał godzinę, jak on idzie.
Dobra, zobaczmy, gdzie my jesteśmy. No jeszcze kawał drogi. Idziesz, nie będziesz ścinał drzew, idziesz. Ale zdrowie już nie leci, więc 23 cały czas, spoko. Zdrowie nie leci. O Jezus Maria, jakie to jest niedobre miejsce. Idź, dawaj, idziesz. Przyspieszmy to, no trudno. Ewentualny patol to będzie tragedia, zadyszka. Ale docieramy do rejonu już odkrytego, więc może do karetki nie jest tak daleko. Idziesz, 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 idziesz. Nie odwalaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Czekajcie, to są linie energetyczne, więc karetka będzie gdzieś przy tych liniach. Jest, jest, dotarłem. Uhuhuhuhu. Stresujące jak cholera. Dobra, dobra, zaraz sobie odpoczniesz. Dotarłem. No dobra, to przerzućmy to cholerstwo. Otwórz karetkę. Jeszcze byłyby wesoło, jakby się nie zmieścił. Nie no, zmieścił się, dobra. Albo dwa łomy tutaj, nie? Głodny jesteś? Nie jesteś. Miskę odłóżmy. Strzelbę na plecy. No i wędki też pewnie sporo ważą, więc możemy odłożyć, żeby trochę się odciążyć. Dokładnie, żyłka wędkarska. Amunicja. Dobra, to mamy, to mamy. Spadamy. Chociaż powiem wam szczerze, że jazda po nocy tutaj to nie jest dobre. Zjedz całość. Klepnij sobie, ziomuś. I zapal. Spokojnie, mam jedzenie na karetce. Tak mi się wydaje, mam nawet kawkę, więc... Czy ty masz jakieś czytanie? Masz jakieś czytanie. Dobra, wiecie co? Ja zrobię tak, wsiądę do samochodu. 3 stopnie, super. Poczytam. My. Nie odpalaj, tylko włączmy sobie ogrzewanko. Włącz. 8. 8, 1. Czy wracać? Kurde. Nie, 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 nie. Ja go przetrzymam gdzieś tak do 11 w nocy. Nie powinno mi nic podejść. 7 stopni. Jak się przeziębi, trudno. Czytaj. Nie będę chyba nagrywał już drogi powrotnej, bo to jest no bardzo ostrożna jazda i tylko żeby jutro nie było mgły. Zresztą możemy sobie pogodę zobaczyć, nie? Na jutro. Włącz.
Czemu nie możesz włączyć? No włącz. Co, musi być odpalony? Serio? Czy ja czegoś tu nie rozumiem? A bo on czyta, jak on czyta, to on nie może wtedy nic robić, dobra. Wybierz kanał, nie ma żadnego kanału. Dodajmy kanał. Jaki to była częstotliwość? 106. 106. No dawaj, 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 dawaj. 106. Już przespałem kanał. Dobra. Zapisz i włącz. Może jeszcze będzie pogoda. A jest. Na jutro. Dzisiaj temperatura taka. Lekki północny wiatr, dobra. Jutro temperatura 0,8. No super. Weź, włącz to ogrzewanie. Lekka mgła. Uwaga, prognoza, no spodziewany się lekki z możliwością... Oh my goodness. No to <laughs> Heniuś, współczuję ci. Dobra. Powrót będzie wesoły. Oj, będzie wesoły, czytaj. Dobra, to dziękuję. Może jeszcze dogram, nie wiem ile materiału wyjdzie, więc jeśli nie dogram, to cześć i dzięki za oglądanie, a jeśli dogram, to widzimy się za chwilę. No to jednak dogram, bo jest to pierwszy śnieg w Zomboidzie w mojej karierze. W nocy nie było mu zimno, o dziwo, 5 stopni było, więc było dobrze, zapalmy światła. No i co, wracamy. No to naprawdę jest pierwszy śnieg mój w Zomboidzie. Karetka daje radę na offroadzie. Także jest git. Ten początek był taki dosyć trudny, potem już tak w miarę spoko się jechało. No jest dobrze, jest 1 stopień mimo włączonego ogrzewania, serio? Czy to na zewnątrz pokazuje, a nie w środku? No czekajcie, sprawdzimy jak wysiądę. Aha, minus 2, dobra. To w środku jest 2 stopnie, 1. A my jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Dobrze jest, mamy piec. Jeszcze tylko młody burzeniowej chata przejdzie gruntowny remont. Tędy może.
Najgorsze jest to, że ja nie wiem, który z tych krzaków, drzewek tutaj jest drzewem i może mi ma maskę kolizji, a który nie. No to są drzewa tutaj na pewno. No dobra, my jedziemy, śnieg pada. Ciekawe, czy uda się przetrwać zimę. Pierwszy raz naprawdę dotarłem tak daleko. Ile masz już na liczniku? 2114 zombie. Nie walimy w drzewo, nie walimy w drzewo. Oj, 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 źle wybrałem. Myślę, że tędy. Pić ci się chce, naprawdę. Masz butelkę i pij. Przeciążył się. Jedną butelką się przeciążył. No serio, naprawdę. Heniek, nie rozwalaj mnie. Miskę odłożymy. Książka przeczytana. Po bourbonie jedziemy. Tak, bardzo emocjonujący odcinek będzie. Ale takie też się będą trafiać. Paliwo jest. Silnik. Stój, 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 stój. Dobra. Ciekawy jestem, czy opony, koła, zawieszenie teraz dostają w kość przy takiej jeździe. Powoli, powoli. Mhm. Ale już widać drogę, to już jest. Już dojeżdżamy do cywilizacji. I szyba do wymiany. Niedawno wymieniałem. Dobra, tędy może. Tak, moje wybieranie drogi jest po prostu tędy, tędy. Powoli, powoli. Ja siebie uspokajam, nie jego. 23 stopnie, nagrzało się w karetce, więc jest spoko. Ciekawe, jak długo. Sprawdzimy, ile będzie temperatura spadała. Wyłączmy ogrzewanie. Nie. <laughs> Aha, już się pojawiają koledzy i koleżanki, bądź koleżanki. Ojej, to jest niedobre. Tędy, tędy. Tędy. Jesteśmy już prawie na drodze. No do domu jeszcze kawał drogi, jeszcze nie jeden zombie na masce wyląduje, podejrzewam.
Dobra, tędy chyba dojedziemy. Wyłączmy te światła, już nie są potrzebne. Okej, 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 powoli, powoli. Karetka daje radę, naprawdę jestem w szoku. To naprawdę jest jeden z lepszych samochodów. Oczywiście w czystym Zomboidzie, bo w modowalnym są takie wozy, że... No i co, no widzicie, zaczynają się koledzy i koleżanki. Dobra, to ja sobie wrócę, nie będę was męczył tą drogą. Wystarczy, że ja się wymęczę. Dobra, to teraz już się z wami naprawdę żegnam. Pewnie wyjdzie długi i nudny materiał, ale co? Co zrobić? Więc dzięki za uwagę i cześć.